Dobry, moi drodzy, dzisiaj znowu niespodzianka na Domidrewno. Nie będę dzisiaj pracował w warsztacie, albo inaczej, w tym momencie nie pracuję w warsztacie. Jest jakaś 5 rano, słuchajcie. Jarek od pewnego czasu dosyć wcześnie wstaje i chciałbym dzisiaj nagrać dla Was taki oto film. Zobaczcie, Chia Network. Kolejna rzecz, która pojawiła się jakiś czas temu w sieci i muszę przyznać, że ona naprawdę namieszała według mnie w tym światku kryptowalut i kilka moich słów tutaj Wam pokażę również, co się u mnie dzieje w tym momencie na dyskach, ale tutaj chciałbym zwrócić może uwagę na to, że ci twórcy kryptowaluty właśnie Chia, oni mieli duży nacisk na to, żeby to była waluta, która będzie dostępna dla wszystkich, ale również tutaj mieli nacisk na to, żeby nie zużywać zbyt dużo energii w czasie pracy czy w czasie tworzenia tych działek, na których będzie, można tak powiedzieć, wirtualnie rosła ta kryptowaluta. I teraz jeszcze chciałbym, żebyście zwrócili na ten akapit również uwagę, że tutaj Chia Network rozwija ten blockchain swój i inteligentną platformę transakcyjną i uwaga, stworzono przez wynalazcę BitTorrenta, więc to nie jest przypadkowa platforma, to nie jest przypadkowe działanie, co tutaj się wyprawia. I tyle może słowem wstępu. I teraz oczywiście tutaj można tworzyć te farmy na większości platform. Ja zdecydowałem się na Windowsa, bo mam to postawione po prostu na komputerze, na którym najczęściej pracuję. I przejdźmy sobie tutaj do tego kalkulatora Chia, który pokazuje, ile tak naprawdę możemy sobie zarobić na farmieniu Chia, czyli tak na utrzymaniu tych działek, na których będą się pojawiać te jednostki właśnie kryptowaluty Chia. Zobaczcie tutaj tą taką, powiedzmy, stronę, na której wkładamy sobie ilość plotów, tak? Tutaj mamy te działki. Działka w tym momencie trzeba liczyć, że zajmuje przy wielkości K32 zajmuje około 100 gigabajtów, czyli 100 giga, mamy 1 terabajt, przepraszam, mamy 10 terabajtów, 100 razy 100 giga, mamy 10 terabajtów, czyli to jest jeden dysk terabajtowy i tak to mniej więcej sobie tutaj wychodzi. A tutaj mamy również estymowany koszt, czyli jeden dysk, a tutaj 217 dolarów, tak, razy te 4 zł, mamy 800 zł. Zobaczmy tutaj sobie dysk dwunastkę.
O, i wtedy nam przeskakuje już na kolejny dysk. I teraz tak. Trzeba tutaj mieć kilka kwestii na uwadze. To znaczy, aby pojawiły nam się te działki na twardym dysku, trzeba je po prostu wyliczyć. I to jest mega czasochłonne. I teraz, żeby w ogóle zacząć zabawę, trzeba mieć, tak jak tutaj jest opisane, ten plotting SSD, czyli naprawdę szybki dysk, ale to naprawdę szybki dysk, na którym będą wykonywane te obliczenia. I tutaj znowu nam przychodzi ta strona z pomocą. Zobaczcie, mamy tutaj od razu sugerowane sprzęty, na których powinniśmy to wykonywać. Jest też tutaj blockchain wiki, na który sobie wejdziemy i tutaj są dyski, które faktycznie się do tego nadają. Trzeba mieć na uwadze, że to farmienie, tak, czy plotowanie, może tak, czyli wykonywanie tych działek zżera po prostu dysk naprawdę mega szybko. Oczywiście mówię tutaj o tych dyskach SSD. I tutaj mamy ten parametr TBW, który mówi nam wprost, ile ten dysk tak naprawdę przeżyje. I zobaczcie, różnice w tych parametrach są naprawdę duże. I teraz, jeśli zobaczycie taki dysk, tutaj może tak, U2, U2, no to tutaj są właśnie już właśnie U2 i M2. U2 to standard zupełnie inny niż, tak mi się przynajmniej wydaje, niż ten, do którego jesteśmy przyzwyczajeni w tych normalnych komputerach domowych, ponieważ tam po prostu nawet nie mamy tego portu. Ja akurat tutaj w jednej z płyt głównych mam taki jeden port wbudowany, mógłbym sobie to podłączyć, ale nie mam takiego w ogóle dysku. One są oczywiście dużo, dużo, dużo droższe niż dyski standardowe. A kiedy ten TBW jest niski, to cena również jest po prostu niska. I z tym się trzeba liczyć. Zobaczcie te drastyczne, drastyczne różnice w cenie. Mamy tutaj dysk za 1500 dolarów, tutaj mamy dysk za 2000 dolarów, ale różnica w żywotności tego dysku jest kilkadziesiąt razy. No właśnie, no to tutaj mamy na przykład standardowy taki dysk 970 Evo. Myślę, że mega, mega standard. Nie wiem nawet, czy ja chyba miałem go kiedyś i ten TBW, zobaczcie, jest jak niski, na jakim niskim poziomie. Dobra, <clears throat> więc tutaj kwestia pierwsza. Super szybki dysk do robienia tych plotów.
Kwestią kolejną jest ilość RAMu. To zaraz Wam również pokażę, może jak już przejdziemy do samej tej aplikacji Chia, bo to jest również istotne, bo czasami ludzie się właśnie pytają, mam 16 MB RAMu i czy w ogóle na tym jestem coś w stanie robić. Zaraz do tego wrócimy. I kwestią kolejną jest oczywiście dysk, na którym będziemy odkładać już wyliczone działki. No i tutaj musimy liczyć się z tym, że na 12-terabajtowym dysku mamy tych działek, tak jak tutaj widać, w granicach 120, tak? Powiedzmy, że 10 tera to jest 100 działek, czyli 12 tera to jest 120 działek. I patrząc, że mamy ten wyplotowany, tak, mamy tam pozakładane te działki na tym 120, znaczy mamy 120 działek, no to ten kalkulator pokazuje nam, ile plus minus, ile czasu będzie potrzebne do tego, żeby dostać to jedno chia. Pamiętajcie, że to jest estymowany czas znowu. To nie jest powiedziane, że tak mija 60 dni, bach, wpada wam chia do portfela. Nie. To jest przypuszczalny czas. Pamiętajcie również, że ilość użytkowników utrudnia wydobycie czy znalezienie tego chia. Więc to jest wszystko naprawdę, jak można powiedzieć, patykiem po wodzie pisane, tak? No i teraz jest tutaj również ten parametr. Ja wpiszę coś, co było na początku, kiedy ja się tym zainteresowałem. I była tutaj kwota 20 dolarów. Tak jest, słuchajcie. I ludzie już zainwestowali swój sprzęt, żeby spróbować przy tej nowej kryptowalucie przy kwocie 20 dolarów za jedno chia. No i kilka dni temu, dosłownie naprawdę niewiele, bo wydaje mi się, że chyba koło tygodnia temu, 7 maja, a mamy dzisiaj, niech no spojrzę, nie, sorry, tutaj jest od 7, 7 maj, kiedy to weszło? 3 maja. 3 maja się rozpoczęło tak naprawdę, pokazane było to na rynku. Powiedzmy, że było 1000 czy 2000 dolarów, kiedy to weszło na rynek. I jak sami widzicie, mega, mega poszło w dół. Poszło totalnie w dół. Czyli weszło tutaj, to mamy te 7000 coś, więc ile to jest? 1500 dolarów? Powiedzmy. I poleciało na maksa w dół. Poleciało sobie w dół i nagle zaczęło ciągnąć w górę. Więc Ludzie zaczęli się tym bawić, czy inwestować w to i swój czas, i swoje komputery, które posiadają, przy wartości 20 dolarów. I w tym momencie, słuchajcie, kiedy to weszło i już się ustabilizowało mniej więcej, już kosztuje 1000 dolarów. I teraz zobaczcie, tutaj powiedziano ludziom, że przy tym jednym dysku, jeśli już będą to mieli, w ciągu 2 miesięcy czasu będą mogli sobie wykopać te 20 dolarów, tak? Czyli po miesiącu czasu, mając jeden dysk, macie 20 dolarów. No dobra, zwiększmy to w takim razie do 10 dysków, tak? 10 dysków dwunastek. Albo dziesiątek niech będzie, nie? Czyli będzie 1000 plotów. No to już się nam robi kwota taka. Jeśli oczywiście trudność nie będzie podnosić się, czyli tutaj mamy estymowany czas, że co 6 dni pojawi nam się ta jedna jednostka, czy ja. I wtedy zarobimy w granicach 200 dolarów przy wartości 20 dolarów za sztukę. Ale to słuchajcie, w tym momencie jest już warte 1000. Czy wy to widzicie? No. Jeśli oczywiście będzie to prawdą, nie? Ja mogę się wam pochwalić, od razu wam powiem. Za chwilę przejdziemy do tej aplikacji. Nie mam nic jeszcze. Na razie mam, że tak powiem, zapełnione prawie 2 dyski niedługo i to się po prostu będzie toczyć. To co? Aha. Dobra, to sobie zostawię jeszcze na koniec. Przejdźmy w takim razie do tej aplikacji Chia. I tutaj mamy jeden komputer, który chcę wam pokazać. Jest tutaj to liczone na komputerze, który ma... Już pokazuję. Tak, tutaj będziecie widzieć. Tutaj będziecie widzieć. Procesor nie jest jakiś tam na maksa szybki, ale i właśnie, i ma tylko 32 giga RAMu. Więc nie mogę tutaj zrobić zbyt dużo tych działek. I zaraz wam pokażę również dlaczego. I teraz mamy właśnie czas, kiedy, zobaczcie, tutaj były nastawione 3 albo 4 działki równolegle do plotowania i ta działka już skończyła się, że tak powiem, wyliczać. I teraz widać, zobaczcie, że ona się przerzuca na drugi dysk. Leci to z maksymalną szybkością zapisu właśnie tego dysku HDD, czyli jakieś tam 160-170 mega, więc nie jest jakiś tam nawet wolny ten HDD.
A tutaj jest dysk, na którym jest to wyliczane, czyli dysk SSD. I tutaj te transfery są jakieś tam, no już troszeczkę wyższe. A to jest dysk M2, ale komputer, na którym ja tutaj pracuję, jest to Intel i M2, znaczy Intel generacji 9. I nie mam tutaj PCI Express 4x4, więc nie mogę wykorzystać maksymalnej prędkości tych najszybszych dysków M2, ponieważ po prostu ta płyta główna tego już nie obsługuje, czy też ten procesor tego nie obsłuży. No i dobrze, i tutaj sobie leci, tak jak widzicie, te 4 działki jednocześnie. I teraz przejdźmy w takim razie może tylko do dodawania działek, bo te poradniki, słuchajcie, one są dostępne, więc kto będzie chciał, to znajdzie. A ja chcę tylko się skupić tutaj na tej zakładce do samego plotowania. Po pierwsze, wybieramy kilka różnych wielkości działek. Najczęściej i najbardziej tą taką sugerowaną, polecaną jest właśnie ta działka 100 giga K32. I tutaj trzeba wiedzieć o tym, że aby przygotować działkę 100-gigową, jest potrzebne 240 giga tego miejsca tymczasowego. Więc kiedy to sobie weźmiemy, przechodzimy dalej. Ilość działek, które chcemy robić. Powiedzmy 4. I jak to ma być tworzone? Czy równolegle, czy jedna po drugiej? Jeśli mamy szybki procesor i dużą ilość RAMu i ten szybki dysk twardy, jak najbardziej możemy sobie tutaj wybrać właśnie tworzenie tego równolegle. Ja tutaj też sugeruję włączenie tego opóźnienia. Opóźnienie chodzi o to, że wszystkie cztery nie startują równolegle, tylko mamy opóźnienie na przykład 10-15 minut, to wystarczy na rozruch tych działek, a również później wystarczy, żeby skopiować tą działkę na dysk twardy. Więc powiedzmy wpiszemy sobie tutaj 15 minut. Idziemy dalej. No i właśnie, i tutaj przechodzimy znowu do zakładki kolejnej ważnej, czyli wielkość RAMu, którą przydzielamy dla plotowania jednej działki. Również widziałem tutoriale, że dużo szybciej, właśnie, nawet słuchajcie, nawet tego nie próbowałem. Posłuchałem po prostu tego, co mówią inni. W każdym razie powiedzieli, żeby zrobić tak. Czyli dołożyć RAMu, czyli mamy 6 giga RAMu na jedną działkę. 6 razy 4, czy tam prawie 7 razy 4, mamy 28, tak? Ja mam tylko 32 giga, więc to jest maks, który mogę tutaj zrobić przy tej wielkości i przy tej ilości działek. Ilość wątków, które możemy przydzielić. Tutaj mamy rdzenie, tak? Więc nie wątki, tylko rdzenie. Tutaj akurat mam znowu tego dosyć sporo, więc mogę bez problemu tutaj zaszaleć. Chcesz, proszę bardzo, masz 10 i nawet tego nie odczuję w pracy. I to wszystko. Możemy sobie nazwać tą kolejkę w jakiś tam sposób, że na przykład 4P. Ja to tak najczęściej robię. Zobaczcie. To będziecie widzieć tu. A nie, sorry, tutaj była nazwa default. Dlaczego mówię, że tutaj można sobie to nazwać? Chodzi o to, że jeśli mamy te kolejki na przykład różne z różnych dysków, to warto czasami sobie nazwać, że dobra, tutaj mam 4P, 4, czyli 4 ploty i na przykład z dysku tam, nie wiem, E na G. I wtedy wiem, co jest robione i gdzie to leci. Po prostu to jest tylko takie ułatwienie. Gdzie ma znaleźć się dysk czasowy, czy ten katalog czasowy i gdzie ma później przenosić finalnie wykonane te działki. Proste i łatwe, nie? Dobra, i zobaczcie, tutaj sobie już zrobiło dwie i dwie za chwilę się wykończą. Tak, tutaj nam cały czas kopiuje. No i teraz jeszcze przejdźmy w takim razie do drugiego mojego komputera. Proszę bardzo. Drugi komputer, tutaj już jest tego, widzicie, trochę więcej. Jakieś tam 14 tera jest już zrobione. I tutaj widzicie już tego jest właśnie i nazewnictwo jest, tak? Czyli mamy 6 plotów z G na D i tutaj 2 ploty z F na E. Patrzę sobie tutaj, co się dzieje na tych dyskach. I tutaj jest fajnie. Tutaj będziecie widzieć znowu dwie sytuacje. Dysk F, który tutaj widać, to jest dysk o właśnie, tutaj będzie widać, znaczy to jest Patriot, jeden z takich lepszych dysków SSD, podłączony na SATA. On ma dosyć wysoki ten parametr TBW, ale to jest tylko zwykły SSD, który lata znaczy ma prędkość w granicach 500 megabajtów na sekundę. Dysk G, który tutaj widać, czyli ten, jest to dysk znowu na M2, ale również ten komputer, który tutaj widzicie, nie ma możliwości, znaczy to nie jest M2 generacji tej czwartej, Więc, czy też PCI Express, to nie jest Gen 4x4 i niestety tutaj nie jestem w stanie wykorzystać właśnie w 100% tego dysku. Ten dysk w tym momencie maksymalny transfer miał w granicach chyba 3300, chociaż on jest naprawdę szybki i powinien mieć nawet prędkość do 6000 megabajtów, a ma 3300. Ale tak czy inaczej, ja już sobie tutaj sprawdziłem, że puszczając na nim 6 działek, nie ma problemu, żeby te 6 działek go, że tak powiem, nie zabijało na śmierć, bo zobaczcie, że tutaj te piki nawet nie dochodzą do maksa tego dysku. No, a tutaj dysk ten zwyczajny SSD, no to jest po prostu... Zobaczymy, co z niego zostanie, nie? I to chyba wszystko. Nie, jeszcze coś mam. Przejdźmy. Czyli tutaj pokazałem wam różnicę również, że jednocześnie na tych najszybszych dyskach jesteście w stanie faktycznie odpalić tych działek bardzo dużo. Z tego, co również te filmy oglądałem, takie poradnikowe, do 12 działek jednocześnie powinno się jakby nie wpłynie na prędkość wykonywania tych działek. Czy ja tutaj mam tylko 6, no powiedzmy 7, 8 i to jest powiedzmy maks w tym momencie tego komputera, bo również tutaj, chociaż tutaj jest akurat pamięci więcej, bo tu jest 64 giga RAMu i rdzeni też jest sporo, więc żeby tutaj to jeszcze szybciej działało, no to musiałbym tak, rdzeni wystarcza, musiałbym dołożyć trochę pamięci i wydaje mi się, że na tych dyskach M2, nawet robiąc 6 działek jednocześnie, no to jeśli władowałbym powiedzmy 4 dyski, te M2, no to mamy 4 razy 6, mamy 24 działki jednocześnie. Tak jest. No i teraz czas trwania, bo to pewnie Was też interesuje. Takie działki tworzy się w granicach 5-6 godzin. To jest taki, według mnie chyba taki średni okres, który ja na tych sprzętach, które posiadam, czekam. I ostatnia rzecz, która powinna Was zainteresować, no to zobaczcie, To. Alternatywna opcja. Jak mieć działki bez kopania. Można je po prostu już kupić. Tak jest i to jest kolejna rzecz, która wchodzi. I ostatnio nawet widzieliśmy, że na jakimś portalu aukcyjnym już polskim też ktoś, słuchajcie, sprzedaje takie działki. Więc to jest kolejna rzecz, która się pojawia. No i tutaj mamy kup ploty chia, czyli kup te właśnie już wyplotowane działki. I w tym momencie, zobaczcie, ile to kosztuje. Jedna działka kosztuje 22 euro. Niezły czad, co? Czyli na tyle już wycenili to, że skoro ktoś to kupuje, no to widać, jest na to również popyt. Dobrze, tutaj tyle już widocznie chyba sprzedali, tak? 2500. Tutaj wczoraj na tej stronie byłem, wszystkie były sprzedane. Dzisiaj 114 plotów jeszcze można kupić. No i co jeszcze mogę wam powiedzieć? Czy to się opłaca, czy nie? Myślę, że nikt tego tak do końca nie wie, ale patrząc na to, że ta cena tego chia się już podniosła i nie sądzę, żeby opadła, bo to jest jakaś tam malutka korekta i za chwilę pewnie będzie znowu to gnało do góry. Kto chce, niech spróbuje. Ja, jak widzicie, sobie spróbowałem. Jeden z komputerów, który jeszcze miałem i mam do tej pory, postanowiłem, że będzie tam sobie troszeczkę to działało. I na tym myślę, że zakończymy. Dziękuję serdecznie za wasz czas również, który tutaj poświęciliście. Mam nadzieję, że kolejna ciekawostka, czy to się komuś przyda, czy też nie. Nie wiem. Nagrałem moje myśli i przemyślenia dotyczące właśnie tego całego chia i plotowania i farmienia. Dziękuję serdecznie i widzimy się już w kolejnych filmach z drewnem również. Tak jest. Na razie, cześć.